Cześć, siemaneczko, możecie kojarzyć mnie jako Piotr Maciejczak z kanału Piotr Maciejczak i coś, o czym chciałem dzisiaj porozmawiać, to Last Epoch i to nic dziwnego, bo ostatnie moje parę filmów było o Last Epochu właśnie i ostatnio bardzo dużo osób pyta mnie, no dobra, ale czy Last Epoch będzie dla mnie, czy
Czy będą dropy? Tak, widzowie, będą dropy. Jak będziecie oglądać u mnie stream na Twitchu, będziecie mieć dropy, będziecie dostawać skiny do Last Epocha, więc oglądajcie.
warto kupić Last Epocha? Więc powiem wam tak, powiem wam, co jest najlepsze w Last Epochu i generalnie dla kogo najbardziej polecam Last Epocha. To jest film, który możesz sobie obejrzeć przed zakupem, żeby stwierdzić, czy to brzmi jak gra dla ciebie. Jeśli chodzi o pozytywy, to na pewno taka er pe gowość rozwoju postaci. To, jaki dobry jest ten rozwój, bo naprawdę Last Epoch
Wiecie, co jest najlepsze w tym rozwoju postaci? Że on jest prostym sposobem rozwoju postaci, który mógłby być zrobiony w Diablo cztery, bo Diablo cztery opiera się na systemie sześciu skilli, Last Epoch opiera się, uwaga, na systemie pięciu skilli. Ja na samym początku miałem wrażenie, że ten system pięciu skilli jest idiotyczny. Jak to zobaczyłem, to powiedziałem, kurwa, co za gówno, po co ograniczyć gracza w taki sposób? I nadal uważam, że to pięć skilli jest trochę za mało, ale może to jest z uwagi na to, że gram Summonerem i nie oszukujmy się, Summonerem jakbyś chciał mie- mieć możliwość przyzwania golema, szkieleta, szkieleta maga, szkieleta łucznika, szkieleta wojownika, klątwy, aury i innych tego, i teleportu do używania, to byś chciał używać wszystkiego. No niestety tak wygląda e, granie Summonerem i w P O E, i w Diablo, no po prostu sky is the limit. Jeżeli możesz coś <laughs> wziąć dodatkowego i nastakować aury i innych tego typu rzeczy, to to zrobisz, więc nie wiem, jak to wygląda na innych klasach, ale te pięć skilli ma tak horyzontalną rozbudowę samych siebie i ma tyle różnych wewnętrznych perków, że e, no moja historia była na przykład taka, że grałem tym nekromantą i w pewnym momencie nekromantą odblokowałem skilla, który mi daje teleport. Miałem pięć skilli na pasku i myślę sobie, no to ja tak naprawdę mam cztery skille tylko do wyboru, no bo zawsze chcesz mieć umiejętność do movementu, więc to jest giga głupie, no bo to jest logiczne, że ja będę musiał używać tego teleportu. I już miałem takie P T S D z Diablo, no nie, wiecie, wizję wojny, wszystko mi, wszystko mi przed oczami zaczyna ponownie wystrzeliwiwać. I myślę sobie, no to jest giga głupie, no to jestem ograniczony tylko do czterech streamów. No i co? No i okazało się, że jest zupełnie inaczej, bo na przykład jeden z skillów ze skillów, który summonuje moba, sprawia, że w miejsce, w którym summonuje moba, ja się teleportuję z innymi mobami. Więc twórcy są świadomi tego, że chciałbyś mieć taką umiejętność do movementu i na innej umiejętności dają ci to, czego ty mógłbyś potencjalnie w tego typu y, buildzie oczekiwać, no nie?
pozwala ci podejmować decyzje. Naprawdę wierzę, że jakby największą siłą Last Epocha, to co jest najlepsze w całej
O, super to jest. Ej, Piotrek, jakie ma włosy jak z lat osiemdziesiątych. Bez kitu.
Tej grze, że
Ej, jak, jak z Piotrkiem powinniśmy, słuchajcie, ty jaki zły Piotrek, jaką złą minę zrobił. Z Piotrkiem powinniśmy, słuchajcie, zrobić wspólny stream z ćwiczenia, żeby kupić sobie takie y, nylonowe ciuszki, wiecie, do, do ćwiczenia. I Piotrek z tymi swoimi włosami, okularami i będziemy, wiecie, tak ćwiczyć, no nie? Jak, jak aerobik w latach osiemdziesiątych. Frotki tutaj takie, przypaski. Puścimy sobie właśnie Cheri, Cheri Lady. Dobre by to było fest.
ona idealnie balansuje na krawędzi takiego skomplikowania, powiedziałbym, i respektowania jakby inteligencji gracza, coś, czego nie robi na przykład Diablo cztery. Jest to gra skomplikowana, ale
Diablo cztery. Naśmiewanie się z Diablo cztery, insta like ode mnie.
jednocześnie łatwa do przyswojenia. Jakby poziom dawkowania
Jest intuicyjne bardzo, naprawdę jest intuicyjne i tutaj jest taka y, sytuacja, że mi się wydaje, że ciężko zepsuć build, ale jest kilka rzeczy, które już będą działały na takiej podstawie y, konkretnego przypadku. Na przykład my się z Piotrkiem wczoraj zastanawialiśmy, bo w Nekromancie jest perk, w Liszu chyba dokładnie, jest perk, który działa w taki sposób, że wydłuża czas trwania poison stacków na przeciwnikach o pięćdziesiąt procent. No i w momencie, gdy ja gram, w momencie, gdy ja gram buildem, którego podstawą jest nakładanie stacków przez moje miniony, no to pięćdziesiąt procent dłużej trwający stack to jest tak naprawdę pięćdziesiąt procent więcej depsa dla mnie. Skoro to jest jedyna rzecz, która mi wydłuża trwanie tego poisona. No ale czy staki nakładane przez miniony będą miały synergię z tym perkiem? Nie wiem.
ci informacji i decyzje, które przed tobą wystawia, naprawdę są zrozumiałe i intuicyjne. Do tego stopnia, że założę się, że nawet osoba, która nigdy w życiu nie grała w podobną grę, będzie
Tak, dlatego widzowie róbcie buildy samemu.
prawdopodobnie w stanie wymyślić build, który jako tako będzie działał, bez problemu skończy kampanię. Naprawdę to jest w Last Epochu piękne. I wiecie, jeśli chodzi o rozwój postaci, to nie jest tylko kwestia jakichś tam drzewek. Oczywiście te drzewka są znakomite i one potrafią zbudować postać na milion możliwych sposobów i to jest piękne, ale chodzi też po prostu o przedmioty, które w Last Epochu są zrobione bardzo dobrze. Jest dużo takich statystyk, jakby to, co lubię w podobnej typu gierce, jest to, że gdy zakładasz dany przedmiot, naprawdę czujesz różnicę. Dla graczy na przykład starszej daty, którzy grali w Diablo dwa, czy po prostu miłośników gatunku, którzy na przykład grali w Diablo dwa, mogę przytoczyć taki przykład, gdzie może
Ej, słuchajcie, on jeszcze nic nie wspomniał o P O E.
możecie kojarzyć, jak w Diablo dwa na przykład przekroczycie pewien pułap y, poziomu danego skilla i na przykład przyzywacie dodatkowego szkieleta. Przekraczacie pewien pułap faster cast rate'a i nagle jesteście w stanie o wiele szybciej na przykład y, przemieszczać się po mapie teleportem i generalnie czyścić monster packi. Path of Exile, no wyczuwalny jest ten dwudziesty piąty poziom Raise Specter, czy dodatkowy projectile na Tornado Shocie. Tutaj te dodatkowe bonusy z itemów też są Te dodatkowe pułapy są bardzo wyczuwalne, bo powiedzmy, że bazowo mój Fireball może mieć dwadzieścia punktów umiejętności, które tu sobie rozdam, ale może się okazać, że jak jeszcze tutaj sobie dołożę plus jeden to Fire Spells, plus jeden to Fireball, gdzieś jeszcze, nie wiem, plus trzy do Fireballa i nagle może się okazać, że przy pięciu dodatkowych punktach będę w stanie mój Fireball tak zmienić, tak tutaj drzewko zbudować, że będzie się grało jeszcze kompletnie inaczej. To jest fenomenalne i naprawdę są, jesteśmy w stanie wyczuć przypływ mocy, czy jakby dodatkową kreatywność, którą jest w stanie w nas wyzwolić dodatkowy skill point z itemków. To jest piękne, uwielbiam to w grach tego typu. Bardzo też cenię sobie filozofię Last Epocha do tego, że pomimo tego, że są przedmioty unikatowe, że są przedmioty setowe, one niekoniecznie są najlepsze. Bardzo często najlepsze są na przykład właśnie rzadkie przedmioty albo, albo takie amalgamacje, które robimy z unikatów i rare'ów, ale to jest, dotyczy, że tak powiem, endgame'owego craftingu.
Ale te młotki super wyglądają.
O tym na razie nie będę za dużo mówił. Jeśli też jesteście właśnie zajewkowiczami w ogóle starego Diablo dwa, to tutaj jest system charmów, tylko no tu jest upgrade tego systemu, według mnie dosyć duży, bo nie musimy jakby zawalać całego inventory charmami, tylko charmy lądują w takim specjalnym, tutaj akurat się nazywają idols, to są idole, nie charmy, lądują do takiego specjalnego inventory, który mamy tutaj obok reszty ekwipunku. Tak samo jeśli chodzi o wszystkie materiały craftingowe, one też tutaj nie zawalają nam jakby głównego ekwipunku, tylko są w specjalnym menu craftingowym, więc jest tu sporo quality of life, którego starsze gry często nie posiadają. Kolejna rzecz, która bardzo mi się podoba w Last Epochu, jest to, że ma sporo takich klas czy rozwiązań, których naprawdę nie widziałem w żadnej grze tego gatunku. Przykładowo postać, na którą właśnie jestem zalogowany, to mój Rune Master. I Rune Master jest jedną z najciekawszych według mnie klas i bardzo chętnie pokażę wam przykładowo, o co chodzi, żebyście zakumali, co Last Epoch według mnie robi fenomenalnie, bo to naprawdę ważne, warte pokazania. Najpierw tylko powiem, że jeśli ktoś z was kiedyś grał w taką grę jak Dota, to może być zaznajomiony z konceptem Rune Mastera, tylko że Rune Master tych spelli ma więcej, bo na przykład Invoker w Docie ma ich dziesięć do wyinkantowania, a Rune Master ma ich, nie wiem, czterdzieści parę albo pięćdziesiąt parę.
Invoker.
Uwaga, zależnie od tego, jakiego żywiołu użyję czary na mojej postaci, będę mógł zainkantować jakiś inny czar takim Rune Masterem. I przykładowo trzy ogniste pozwalają mi zrobić coś takiego. A na przykład dwa elektryczne, jeden ognisty pozwala mi zrobić coś takiego.
Ale zajebiste.
A co gdybym zrobił to samo, ale w innej kolejności, na przykład ognisty, elektryczny, elektryczny. Był to jeszcze inny czar. Znowu to samo, ale w innej kombinacji. A może lodowy, ognisty i elektryczny? A może, nie wiem, elektryczny, elektryczny, lodowy. Możemy też robić niepełne combo, na przykład dwa razy lodowy.
I, i efekt będzie jeszcze inny. A to, co wam pokazuję, to tylko jeden fragment jednej z parunastu klas w grze. Naprawdę Last Epoch jest świetny. Akurat ta klasa jest jedną z najbardziej skomplikowanych, więc jeśli kogoś akurat przeraża ten aspekt, kogoś to będzie jarać, kogoś to będzie przerażać, nie trzeba grać taką spoconą klasą, jak akurat Runemaster. Chciałem po prostu pokazać jakiś ciekawy przykład bardzo specyficznej klasy, którą Last Epoch posiada, bo może akurat kogoś z was to zajara, tak jak mnie. Jest też taki fajny aspekt Last Epocha, który co prawda dla niektórych będzie totalnie nieważny, ale dla niektórych totalnie ich to zajawi.
Fajna lokacja, jak mieli moby, nie?
To znaczy Last Epoch ma mieć na premierę, czyli już od jutra, tryb True Offline, czyli taką, czyli taki tryb prawdziwej singlówki, gdzie można spauzować grę w każdej chwili, gdzie nie trzeba mieć dostępu do internetu. Obecnie jest to niemożliwe, ale już od jutra ma być taki tryb. I wiem, że wielu graczy to po prostu jara. Nie każdy lubi grać przez sieć, nie każdy lubi zawsze być online. Kolejny ciekawy aspekt to handel lub ewentualny brak handlu w Last Epochu i już tłumaczę, o co chodzi. Last Epoch wymyślił sobie w zasadzie najbardziej innowacyjny sposób na handel w branży action R P G-ów, że tak powiem, od w zasadzie od, od w sumie dwudziestu lat.
O, to jest super!
I to jest do tego stopnia rewolucyjne, że na przykład twórcy Path of
Ej, wczoraj gadałem o tym z Piotrkiem i mówił, że o tym więcej poczytasz, żeby to wyjaśnić.
Exile zmienili wręcz swoje podejście do handlu w nadchodzącym Path of Exile dwa po zobaczeniu handlu w Last Epochu. To jest ciekawe, można to znaleźć. Otwarcie mówił o tym Jonathan
Podobno system handlu w ogóle robi tutaj ziomek, który e, jest odpowiedzialny za stworzenie addona do WoWa T S M.
Rogers z Grinding Gear Games w jednym z ostatnich wywiadów. A o co chodzi w handlu w Last Epochu? W pewnym skrócie i uproszczeniu, jako gracz będziesz mógł dołączyć do jednej z jakby dwóch frakcji, czy gildii, czy jak je zwać. I jedna z nich jest związana z bazarem e, i handlem, a druga z nich jest związana z przeznaczeniem i związanym z przeznaczeniem na przykład dropem, czyli e, tym, co e, spada nam dodatkowo, jakieś przedmioty przykładowo. I możemy e, podjąć decyzję, czy chcemy dołączyć do frakcji, która para się właśnie handlem i będziemy mieć uproszczony dostęp do przedmiotów z tego względu, że będziemy po prostu mogli kupić je od innych graczy, albo właśnie jesteśmy samotnikami, jesteśmy graczami, którzy lubią być samowystarczalni.
To jest giga dobre.
Wtedy cyk, możemy dołączyć do drugiej frakcji i będziemy mieć grę trochę bardziej zbalansowaną pod taką samowystarczalność, grę solową. I czyli dla każdego coś dobrego. Sami możemy podjąć decyzję o tym, jak chcemy do gry podejść.
Jest super. Ja pierwszy ladder, słuchajcie, gram normalnie w tradzie, ale każdy kolejny już gram w solo self-foundzie. Solo self-found to jest najlepszy sposób grania w hack and slashe.
Czy ekonomia jest czymś, co nas interesuje? Przed nami jeszcze parę punktów, ale najpierw krótkie ogłoszenie. Jeśli chcesz zaoszczędzić parę złotych, to zamiast kupować za sto sześćdziesiąt złotych Last Epocha na Steamie, możesz go kupić odrobinę taniej za około sto czterdzieści złotych na Nexus G G, czyli Oszczędzasz dwadzieścia złotych, robiąc to z mojego linku, a przy okazji ja też coś z tego mam.
Kup na Instant Gaming z refa Kiszaka. Zajebiście gadasz, Piotrek. Kurwa. Super, <laughs> że mnie wspierasz.
Ty oszczędzasz, a ja jeszcze na tym zyskuję. Nexus kropka G G slash Piotr Maciejczak. Po zakupie dostajesz kod i po prostu aktywujesz go na Steamie. Przechodzimy dalej. Kolejna fajna rzecz, którą pozwala ci robić Last Epoch, to korzystanie z loot filtra wbudowanego w grze. Powiedzmy, że
Nie no, ale mnie to boli, że Piotr Maciejczak może uczciwie zarobić z takiego refa. Patrz, Piotr Maciejczak dostaje pięć dolarów z takiego refa. Nie no, chłopie. Ja chyba nagrywam ten, ja chyba nagrywam jakiś dissa. Boli mnie to. Tak jak kiedyś ludzi bolało, że Rychu Peja może uczciwie zarobić, tak mnie boli, że Piotrek może uczciwie zarobić.
Piotr Maciejczak. Po zakupie dostajesz kod i po prostu aktywujesz go na Steamie.
Boli was to, widzowie?
Przechodzimy dalej. Kolejna fajna rzecz, którą
Ej, w ogóle pamiętajcie, że jest comiesięczny giveaway na Instant Gamingu, wykrzyknik darmowa gra. Naprawdę, tam co miesiąc i nie trzeba nic robić, jeżeli w poprzednim miesiącu zrobiliście rzeczy konkretne i osoba, która to wygra, może sobie normalnie odebrać gierkę. Wiecie, co wygrał poprzedni wygrany z poprzedniego miesiąca? Personę! Kurwa, personę typ wybrał. Typ mógł sobie wszystko wybrać. Wziąć sobie chłopie Elden Ringa, wziąć sobie Last Epocha. Nie, typ wybrał personę.
pozwala ci robić Last Epoch, to korzystanie z loot filtra wbudowanego w grze. Powiedzmy, że jesteś typem gracza, który gra wojownikiem, chce tylko przedmioty dla wojownika. Powiedzmy, że jesteś typem gracza, który gra tylko magiem, chcesz widzieć tylko przedmioty dla maga, nie interesuje cię handel,
Widzowie, nie lubcie tego na tradzie, bo pamiętajcie, że wszystkie przedmioty mają jakąś wartość i warto podnosić dobre przedmioty, które będziecie mogli sprzedać. Bardzo mocno uważajcie na loot filtry, które pobieracie.
nie obchodzi cię nic innego, chcesz widzieć tylko przedmioty dla maga. Spoko, wchodzisz, tworzysz nowy filtr, wybierasz różnorakie zasady, na przykład wykluczasz przedmioty, które nie są dla ciebie, których nie możesz nosić, podświetlasz jakieś specyficzne przedmioty innym kolorkiem, albo robisz, że w ogóle są schowane, albo są yy, na pół ekranu, albo są podświetlane, nie wiem, na czerwono i ich tekst jest większy, bardziej się błyszczą, także na pewno ich nie pominiesz na podłodze. Wszystko tutaj możesz sobie zrobić, tworzyć jakby zasady filtra. Jest to intuicyjne, oczywiście na początku nie trzeba robić żadnego skomplikowanego filtra, można sobie wziąć taki właśnie filtr, który, nie wiem, chowa ci nawet po prostu białe przedmioty, albo można wziąć, ukraść od kogoś, może od jakiegoś youtubera, może od jakiegoś streamera, filtr do wyboru, do koloru, ale sam fakt, że można jakby zajmować się tym bezpośrednio w grze, jest super. Co do samych klas i postaci, to właśnie, ktoś może pomyśleć, że klas jest tylko pięć, ale to jest błąd początkującego, takie jakieś błędne założenie, bo tak naprawdę jest ich piętnaście, bo każda z klas ma tak jakby trzy możliwe podklasy. Sentinel przykładowo może być Void Knightem, Forge Guardem czy Paladynem, albo na przykład Akolitka może być nekromantką bazującą na summonach, potężnym liszem, który zmienia się w żniwiarza dusz i jest taki bardziej proaktywny, albo Warlockiem, który od jutra dwudziestego pierwszego lutego zostaje odblokowany i będzie polegać właśnie na jakichś takich klątwach i tego typu y, aspektach.
Akolitka.
Tak więc przy zakładaniu postaci będziecie widzieć tych postaci pięć,
Tego typu. Nie, generalnie te postacie są strasznie brzydkie, ja mam wrażenie. Te męskie postacie wyglądają jak karykatury, nie macie takiego wrażenia? To mnie tak obrzydza w Last Epochu, to jest szpetne w chuj. Patrzcie, jak oni wyglądają, chłopie, jakie mają małe łapki. Oni, nie, no, jak Stevie, bez kitu, jak Stevie.
Nie, damskie jeszcze jakoś ujdą, ale męskie postacie są tak brzydkie. Wyglądają, stare, jak zabawki. Jakby to, jakby to była na Fox Kids reklama, która leci.
Ale w, tak w rzeczywistości jest ich, powiedzmy sobie szczerze, więcej. Realistycznie można śmiało powiedzieć, że jest ich piętnaście. Ja sam na premierę planuję zagrać łotrzycą, rogue'iem, nie marksmanką, nie blade dancerką, tylko nadchodzącą nową klasą Falconerem, czyli e, tak, czyli właśnie taką łotrzycą, która ma ze sobą przez cały czas swojego wiernego jastrzębia. Podoba mi się taka idea właśnie summonera, który jest jednocześnie taki bardzo proaktywny. Szczerze mówiąc też jednym z głównych powodów, dla których śmiało mógłbym powiedzieć, że polecam Last Epocha, jest najzwyczajniej w świecie fakt, że śledzę go od lat. Jeśli widzieliście mój poprzedni film, to być może widzieliście, jak ta gra zmieniła się na przestrzeni lat. Ta gra po prostu rzeczywiście z patcha na patch wprowadza coraz to lepsze zmiany. Cały czas lepiej wygląda, cały czas lepiej brzmi, cały czas dostarcza lepszych wrażeń. Dlatego wydaje mi się najzwyczajniej w świecie, że jest to must play dla fana gatunku. I śmiało dałbym Last Epocha gdzieś w okolicach podium swojej takiej action R P G-owej topki. I wiecie, co jeszcze jest świetne? Jest crafting
Na podium zaraz obok Diablo cztery, nie? Ej, chciałbym, widzowie, poznać kiedyś kogoś, kto patrzyłby na mnie tak jak Piotr Maciejczak na Piotra Maciejczaka. Naprawdę. <laughs> Życiowy cel. Poznać kogoś, kto patrzy tak jak Piotrek na Piotrka. <laughs> On, on go zje zaraz, stary. On już ostrzykuje na niego.
w Last Epochu. A o tym mówiłem zresztą w tym filmie. To tyle, więcej odcinków o Last Epochu już niedługo. Widzimy się też na Twitchu, Twitch T V.
To już... Ale szybko mi minął odcinek Piotra. Piotrek, super. Dosłownie wsiedliśmy do wehikułu czasu wraz z tobą i to dziesięć minut było jednym z najszybszych dziesięciu minut u mnie w życiu. Naprawdę super sprawa.